Siemanko, zabieram Was dzisiaj na plan, na pierwszy dzień sesji najnowszej kolekcji dla Nessi Sportswear. Ja mam mikrofon w jednej, telefon w drugiej i pokażę Wam wszystko co i jak. Chodźcie ze mną. Za mną najnowsza kolekcja, której niestety nie mogę Wam jeszcze pokazać. Tam pracuje ekipa. Chodźcie, pokażę Wam, jak działają. Kto jest mózgiem operacji?
Może pozostawmy to w milczeniu.
Okej. Jak samopoczucie?
Bardzo dobrze.
Energia jest.
Skoncentrowany.
Wyspana jak zawsze.
Motywem przewodnim sesji jest harmonia. A co to oznacza? Zaraz zapytamy Wojtka.
Harmonia pomiędzy własnym wnętrzem, pomiędzy otaczającym światem. Harmonia obejmuje różną barwę kolorów, wszelakie różne struktury. I bazujemy na tym, żeby ta harmonia trwała cały czas na jednym, jednostajnym super poziomie. Back!
Siemanko, drugi dzień sesji, jedziemy z tematem, a dzisiaj dodatkowo na planie są z nami trzy Nessi Girls. Chodźcie.
Każda z nich ma super potencjał, tylko no, muszą się troszeczkę rozluźnić. Nie jest to łatwe, patrzy na nie około 5-7 osób, to każdy się troszeczkę speszy.
Podziwiam tutaj, wiadomo, no, modelki są już doświadczone, natomiast dla mnie był to dosyć duży stres i musiało kilka chwil dobrych minąć, zanim się jakoś tak bardziej wewnętrznie uspokoiłam.
Na zdjęciach, czy nie wiem, nawet na jakichś filmikach to wygląda, że wychodzi modelka, pyk, pyk, jest po robocie, a można się zmęczyć.
Dzień przed sesją, w ogóle kilka dni przed sesją muszę przygotowywać bardzo dobrze cerę, mocno nawilżać.
W zasadzie niby to jest oczywiste, po co modelce jest makijaż na sesji.
No tak w skrócie to, żeby grafik miał mniej do roboty, mniej czyszczenia. Skóra ma wyglądać tak jak naturalna skóra, a nasza naturalna skóra troszkę się jednak błyszczy.
Czy po takiej sesji czujesz się jak po takim porządnym treningu?
Nie, dopiero przed treningiem.
W jakim miejscu najbardziej lubisz tworzyć?
Głównie domowe zacisze, jednak kanapa przed telewizorem to jest najlepsze miejsce i najwięcej pomysłów przychodzi do głowy. Jednak jak jest cisza, nikogo nie ma w domu.
Bardzo lubię, jak Nessi pracuje ze mną, a mam nadzieję, że Nessi lubi, jak pracuje z nami.
O, ja to po prostu muszę.
Nowa kolekcja jest mega i też było mega fajnie dotknąć tych materiałów własnymi rękami.
Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
No i to jest zapowiedź kolekcji, proszę Państwa. Dobrze.